Witam, kochani, bardzo serdecznie na taki piękny wiosenny dzień, bo dzisiaj mamy pierwszy dzień wiosny. I wszyscy jesteśmy w radosnych humorach, zadowoleni. Pogoda nam dopisuje. Witam na wystawie, na wystawie Krzysztofa Cepy. I powiem tak, było to dla mnie wielką przyjemnością tworzyć aranżację tej wystawy, bo do tej pory yy, mieliśmy tutaj w większości prace olejne, natomiast grafiki Krzysztofa są yy, wyjątkowe. Yy, Poznałam Krzysztofa w Antoninie na plenerze, który, wiecie, organizuje i jesteście wszyscy zawsze na tym plenerze. Jest zawsze pięknie, ale podziwiam Krzysztofa, bo on zawsze sobie siedzi na taboreciku i robi takie piękne szkice. I nie powiem, bo trochę osób chce się od niego coś nauczyć. Ma swoich uczniów, którzy z nim razem chodzą, ale nie są to tak piękne prace jak Krzysztofa. Krzysztof w swoich grafikach pokazuje nam piękno Polski, piękno nie tylko Polski, bo też jest tutaj praca irlandzka.
Polskich pałaców.
Tak, polskich pałaców. Mamy tutaj wrocławskie elementy, bo mamy Halę Stulecia, mamy Wrocław, nasz ukochany Antonin jest w dwóch odsłonach. Także kunszt niepowtarzalny. Krzysztof, gratuluję z całego serca.
Dziękuję wszystkim, którzy przybyli. Dziękuję naszej Dorotce. Pokaż nam się tu, Dorotko. Dziękuję naszej Dorotce, że tu jest z nami i, i też nam tutaj bardzo dużo pomaga, bo bez Dorotki też nie byłoby kamieniczki. Eee, I poproszę Krzysztofa, aby nam powiedział kilka słów o swojej wystawie. Zapraszam.
Pięknie dziękuję, pięknie dziękuję. Pierwsza sprawa to bardzo dziękuję za umożliwienie tutaj miejsca w ogóle, że mogłem zaprezentować swoje, swoje prace. Proszę przekazać to towarzystwu tam wyżej. Jeśli chodzi o w ogóle te rysunki, nazwałem je Teka z podróży, dlatego że gro tych prac było wykonywane w czasie mojej pracy delegacyjnej, gdzie nie miałem prawa się nudzić i w zasadzie za każdym razem coś tam z danego miejsca, gdzie byłem, to coś stworzyłem. Jeżeli chodzi o, o przekrój, no to ktoś jeszcze nazwał mnie właściwie tak, że jestem kronikarzem, nie? Że jestem kronikarzem, bo jestem z Ostrowa Wielkopolskiego, no więc kronikarzem Wielkopolski czy najbliższych okolic tam po prostu, nie? No ale ze względu na to, że była możliwość zaprezentowania tutaj we Wrocławiu, no więc dlatego też e, z wielką przyjemnością tutaj przyjąłem zaproszenie i mogę pokazać i ewentualnie coś tam.
A my jesteśmy bardzo dumni, Krzysztof, że mogliśmy pokazać twoje prace. No i dziękuję tutaj też jeszcze Ostroviowi, że ta silna grupa pod wezwaniem zawsze tu jest.
No bo Ostrów y, kultur, kulturą i sportem stoi.
Prężnie działa. Tak.
Także, <laughs> także
Piękny rynek i zawsze fajny klimat, przepiękne ogródki kawiarniane, które Wrocław nie ma.
dokładnie.
Tak? I muzyka do, na żywo.
No, dokładnie, dokładnie. Także, także
Słuchajcie, jeszcze a propos ogródków, to tak troszkę prywaty.
Naprawdę.
Yy, piątego maja, nie, przepraszam, piątego kwietnia zapraszam wszystkich tu albo na Plac Gołębi, albo na Plac Wolności. Będzie promocja konkursu Ukwiecamy Wrocław. Tysiąc sadzonek za darmo, więc przychodzimy i bierzemy.
Sadzonek.
A, no jasne.
<laughs> Tego
I polujemy na czerwone pelargonie na
I do kamieniczki
myślę na <laughs> datę, nie?
kamieniczkę. No, wszystkie na kamieniczkę przeniesiemy.
Tak.
No mówię, polujemy na czerwone pelargonie na
Także
No mogłyby być w każdym
kamieniczkę.
no, dziękuję, dziękuję wszystkim, którzy przybyli.
oknie, nie? Tak? Ale to by była naprawdę atrakcja.
I także e, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Super.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Także słuchajcie, jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Wystawa już tu wisi od miesiąca, no gdzieś trzy tygodnie.
Ja już byłam raz
Cieszyła się powodzeniem.
Dużo, dużo oglądających.
Była duża oglądalność. Wczoraj czy przedwczoraj, tak, byli goście z Irlandii, też podziwiali twoje prace, byli zachwyceni. Także gratuluję, Krzysztof.
Dzięki.
Ja mam pytanie.
Tak.
Można?
Oczywiście.
Krzysiu, powiedz coś na temat tego nowego projektu, bo to jest bardzo interesujące.
Oprawa.
To znaczy zawsze, zawsze rysowałem, od niepamiętnych czasów rysowałem w zasadzie budynki piękne, które istniejące, gdzie, gdzie pałace, dwory, żeby zaprezentować.
Nie tylko.
A od jakiegoś czasu właściwie pomyślałem, że może by coś zrobić, które już, które ulegają już całkowicie degradacji, nie? I pomyślałem jeszcze, że, że można byłoby, że kreska tak, no, nie chcę, moja kreska pozwoli na to, że spróbuję jakoś to
Zatrzymać w czasie.
Zatrzymać.
jakoś pokazać. Dlatego, dlatego oprawa tu nie jest taka standardowa, jest to taka po prostu coś nawiązująca do tych starych budynków takich ewentualnie.
Super. Czyli może stop, nie? Że
I plus, plus to, że właśnie chciałem zrobić coś, coś teraz, coś w tym stylu, nie? I, i myślę, że tam następne, które, które będę robić, bo, bo to są takie na przykład, o, tam jest były pałac Kolenda, to jest granica dolnośląskiej i wielkopolskiej, nie? Który w zasadzie już nie istnieje.
A w którym to jest miejscu?
To jest koło Sulmierzyc.
Mam pytanie.
A, hmm?
Tak?
Krzysiu, czy y, brałeś jakieś lekcje rysunku, czy po, y, całkowicie amatorsko poznawałeś, zgłębiałeś?
Nie. Całkowicie. Tak, dokładnie, tak pogłębiałem talent.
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 Iskra Boża.
Nieoszlifowany.
Iskra, iskra Boża.
Taki najlepiej, najlepiej.
I skromny. Skromny, nieoszlifowany, a ja mam y, zawsze widok Krzysztofa, bo wiadomo, na górze siedzę na wieżyczce w Antoninie i widzę Krzysztofa, jak siedzi na krzesełku i sobie pięknie rysuje.